いつか君に届くはずの名もなき幼い志が描くわがままを。
Witam, z tej strony Katon dziewięćset sześćdziesiąt siedem, a oto recenzja Full Metal Panic. Pierwotnie F M P to light novel autorstwa Shouji Gatoh. Głównym bohaterem jest Sousuke Sagara, nastoletni żołnierz, który nie miał normalnego dzieciństwa i całe życie spędził na polach bitwy. Obecnie służy w niezależnej organizacji zwanej Mithril, która zajmuje się zwalczaniem terroryzmu. Pewnego dnia Sagara dostaje nietypową misję. Z utajnionych powodów ma za zadanie ochraniać Kaname Chidori, z pozoru zwykłej licealistki. Aby skutecznie ją ochraniać, podaje się za ucznia z wymiany. Jak ostatecznie potoczy się nietypowa misja Sagary? Full Metal Panic to przede wszystkim świetne połączenie wielu gatunków. Jest tu zarówno akcja, mecha, dramat, komedia, a nawet romans szkolny. Jest wiele tytułów, które próbują łączyć znane gatunki. Jednym wychodzi to lepiej, drugim gorzej. F M P zdecydowanie robi to dobrze, bo obecność wielu gatunków jest na przyzwoitym poziomie i z tego powodu nie ma niepotrzebnego zamieszania. Innymi słowy, jak jest akcja, to jest akcja, a jak jest komedia, to jest komedia. Fabularnie jest różnie. Pewien fragment historii jest skupiany na ciągłej akcji i walce mechów, a inny natomiast na szkolnym i zwykłym życiu głównych bohaterów. Akcja i dramat pojawiają się w celu ruszenia naprzód z poznawaniem kolejnych wątków. Natomiast komedia jest lekkim rozluźnieniem. Sama fabuła nie jest bardzo skomplikowana, jednak chwilami naprawdę ciekawie się ogląda i trudno przewidzieć określony ciąg wydarzeń. Bohaterowie pierwszo- i drugoplanowi są świetnie napisani. Ich charaktery w połączeniu z wieloma charakterystycznymi dla nich gagami i scenami komediowymi tworzą jedyną w swoim rodzaju świetną komedię. Dobrym tego przykładem jest sama postać Sagary. Dla zwykłych ludzi czynności, które są wręcz łatwe i oczywiste, dla niego są trudne i skomplikowane. Biorąc pod uwagę, że od dzieciństwa oprócz wojny nic nie znał, większość problemów rozwiązuje za pomocą pistoletu, karabinu, granatu i innych militarnych zabawek. Dla niego pójście do normalnej szkoły to tak jak wejście do nowego i nieznanego świata, gdzie musi się do niego dostosować, choć dla niego jest to trudne. Sagara potrafi sterować mechem, skradać się, robić pułapki, walczyć wręcz, a nie potrafi na przykład zanieść pożyczonego zeszytu. Jest interesującą postacią, co przy nim trudno się nudzić. Do tego dochodzi jego ciągłe interakcje z Chidori i powoli rodzące się uczucie pomiędzy tą dwójką.
Oprócz akcji i komedii, ten tytuł to też dobry romans. W tym anime wątek romantyczny nie jest traktowany przedmiotowo. Romans rozwija się powoli, naturalnie i bez żadnego podkoloryzowania. Zarówno ciągle chodzący z pokerową twarzą Sagara, jak i energiczna i jednocześnie nerwowa Chidori, co ma osobowość podobną do osobowości tsundere, wraz z Sagarą tworzy charakterystyczny duet, co wzajemnie się dopełnia. Graficznie jest przyzwoicie, ni mniej, ni więcej. Biorąc pod uwagę, że seria wychodziła na przestrzeni lat, zmiany graficzne można szybko zauważyć gołym okiem, na lepsze oczywiście. Choć kreska i design postaci pozostaje ten sam. Muzyka dobrze dodaje klimatu do wydarzeń na ekranie, ale sama w sobie nie jest niczym nadzwyczajnym. Podobnie z openingami i endingami. Podsumowując, Full Metal Panic to jedno z tych tytułów, które można polecić praktycznie każdemu. Ci, co lubią romanse i komedię, oglądając ten tytuł polubicie akcję i mecha. Tak samo z tymi, co podobnie jak ja lubią gatunek mecha i akcji, polubią romanse szkolne. Ja szczerze niespecjalnie lubiłem gatunek romansu szkolnego, ale po obejrzeniu F M P polubiłem bardziej ten gatunek. W tym tytule komedia świetnie bawi, akcja z mechami wciąga, ale też nie brakuje poważnych i dramatycznych momentów. Koniec końców wszystko w tym anime tworzy nietypową mieszankę wybuchową, gdzie znane gatunki i schematy zostały połączone, dając dobry seans. Największą wadą w tej serii jest to, że nie została zakończona, ale nie martwcie się. W kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku zapowiedziano kontynuację. Nie mogę się doczekać, jakie przygody Sagary i Chidori czekają w Invincible Victory. Może w końcu doczekam się zakończenia.
You got some nerve coming out here into the eye of the storm, with a noose around your neck, knowing that you're gonna be dead.